No to co? Odcinek zaczniemy sobie od małych tutaj pozdrowień. Przejdźmy zatem do odcineczka. Ja jestem Kacproo i zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie od otwierania pięćdziesięciu skrzynek świątecznych, z których yy, mamy możliwość wydropienia zmianek oraz dodań zwykłych, tych bez B, więc no spoko. Oraz takich rzeczy jak owoc życia, który nam dodaje dwa tysiące punktów rangi. Jest to spoko, jak ktoś czyta skille. Bo wiadomo, fasolka ze mną odejmuje minus pięćset negatywnej rangi, a ten owoc dwa tysiące nam dodaje. Czyli no nawet nie musimy mieć na minusie, możemy sobie czytać, bo jest on co osiem albo co dwanaście godzin możliwy do przeczytania ten owoc. I dodaje nam dwa tysiące punktów rangi, no więc spoczko całkiem. Nam się tych owoców na pewno trochę przyda, bo będziemy się zbliżali powolutku, małymi krokami do wbijania, yy, już na G zasadzki. No i tak, tutaj jak już widać dwa dodania siedzą, więc całkiem spoczko. Jeszcze takie pomniejsze właśnie itemki nam wpadały jak kamienie duchowe, yy, zwoje błogosławieństwa, no i takie syfy typu zwój korekcji, zwój kamienia duszy. To jest tam moim zdaniem bardzo słabe, te zwoje kamienia duszy i korekcji, no ale wiadomo, nie mogą nam lecieć same zmianki i dodania przecież z tych skrzynek, no bo to by było zbyt łatwe wtedy. Otwieranie kolejnych dziewięciu, zaczarowanie przedmiotu, no i bardzo spoko. Ogólnie też wam powiedziałem, że otworzymy sobie pięćdziesiąt, ale otworzymy sześćdziesiąt, bo gdzieś tam jeszcze nam się przetoczy przez odcinek ym, kolejne dziesięć sztuk, ym, które zapomniałem tutaj gdzieś wkleić na początku, więc zobaczycie to później. No i tak, przechodzimy do robienia misji, jakiej jest, yy, jaką jest Mroczny Naród jeden. Jest to dosyć łatwa misja. Yy, nie jest ona jakaś bardzo wymagająca, bo wystarczy tylko yy, przejechać się na koniec góry Soham. Yy, na tej górze Soham, jak tutaj zobaczycie, znajduje się yy, taki pomnik. I z tego na ten pomnik wystarczy kliknąć. Automatycznie do ekwipunku wpada nam inskrypcja i z tą inskrypcją wracamy do M jeden, do Uriela. Oddajemy mu tą inskrypcję i za tą misję bardzo łatwo nam wpada no, level up sześć siedem między innymi, ale też dziesięć zwojów egzorcyzmu, które nam się bardzo przydadzą, abyśmy mogli czytać sobie dalej zasadzkę do G. Aktualnie jestem siedem, No więc, no tak trochę jeszcze czasu trzeba poświęcić. Od razu odbieramy misję Mroczny Naród dwa. Jest to już trochę bardziej wymagająca misja, bo musimy udać się na koniec Czerwonego Lasu. Z tych złych czerwonych duchów drzew dropnąć sobie yy, stronę pamiętnika. Oddajemy tą jedną stronę i wtedy Uriel nam mówi, że wszystko spoko, wszystko sobie przeczytał. No ale przynieś mi jeszcze dziewięć takich stron. Ta misja zajęła mi gdzieś około godzinki na autołowach. Puściłem sobie ninja i ona sama wydropiła te strony. No więc co, oddajemy tą misję i co dostajemy? Trochę expa i trzy rady pustelnika, które nam bardzo pomogą przy wbijaniu yy, skilli do G. No wiadomo, to są tylko trzy rady, no ale jednak za darmo. A ja uważam, że za, za darmo to bardzo uczciwa cena, więc co? Przechodzimy do czytania skilli. No więc tak, zaczynamy sobie od przeczytania zasadzki właśnie już na M osiem. Siedzi nam zasadzka na M osiem, no to teraz przeczytamy sobie bez tej jednej rady. Dopiero przy końcu zużyjemy. Tutaj przypadkiem zużyłem y, kilka egzon na wirujący sztylet. Taki, ma, taki mały, <laughs> y, taka mała pomyłeczka, że tak powiem. Zostało nam cztery księgi do M dziewięć. No więc całkiem, całkiem weszło, wydaje mi się. Spoko, nie ma co narzekać. I tak, tutaj otwieranie tych skrzyń yy, płatków śniegu. Kurde, no mega event z tymi skrzynkami. Bardzo dużo ich leciało, a z tych skrzynek leciał taki drop jak mniej więcej zielone, fioletowe yy, poty na pół godziny. Dodatkowo zmianki szósty i siódmy bon, które no wiadomo, czasami wchodzą, czasami nie. Mnóstwo ataków Boga Smoków, zielone fasolki, co jest mega zbawieniem dla mnie, bo zaraz muszę uzupełniać koło alchemii na ninja, czyli bardzo się przydadzą. Dodatkowo zmianki i dodania z B. Wiadomo, dodania się przydadzą, to tam nie ma różnicy, nie ma różnicy czy z B, czy bez B. No ale zmiankami z B możemy sobie wymiksować w tarczy na przykład N N O lub y, jakieś średnie w broni, bo raczej do niczego się one nie nadają innego. Aczkolwiek wchodzą y, w nich maksy, ale bardzo, bardzo rzadko. Tutaj właśnie jest ten zagubiony klip, o którym wam mówiłem, sześćdziesiąty, sześćdziesiąty pierwszy poziom. Tutaj jeszcze mamy. A dobra, nieważne. Yy, nic nam z tego nie poleciało. No i tak, mam tutaj sto osiemdziesiąt korów, ogólnie było sto dziewięćdziesiąt, ale tam kilka sobie klikłem wcześniej. Yy, bo tam alchemię musiałem odnowić, a tak. No więc yy, klikamy je sobie na antyczki, nie będę wam tutaj pokazywał tego klikania, tyk-, tylko zaczniemy sobie od rzadkich i lecimy. Onyksy, jak już widać, jeden siad, antyk, granaty, siadł jeden, szafiry, Tutaj trochę popyliło też, ale jeden. Jadeitów mi weszło bardzo dużo. I teraz zobaczcie efekt jadeitów. Siedzi jeden, siedzi drugi, no i siedzi trzeci. No to mówię, jak taki fart, no to ten rubin wejdzie na pewno. No niestety, jak zawsze moja intuicja się pomyliła, nie wszedł. No ale diamenty i wszedł jeden. No więc mamy wszystkie antyki, yy, oprócz rubinka, który jest najdroższy. Szkoda trochę. No, ogólnie te antyki wszystkie posprzedaję i tak dalej i będę kasę trzymał na rozwój ninja typu właśnie yy, broń jakąś, bo trzeba zaraz hakry kupić, trzeba E Q na grotę powoli kupować, trzeba dokończyć te skille, czyli exo trzeba pokupować. No i tak, próba na legendę Jadeitu weszła. Niestety Jadeit wszedł do miksu. Jakby był perf, to bym go sobie sprzedał, swoj-, bym sprzedał swojemu wojownikowi tego Jadeita i by było na naszego dropka. No ale że nie wszedł, no to poszedł na sell w cenie miksa. Tutaj zasadzka. Czytamy sobie dalej. Jeszcze miałem jakieś egzo i rady z, ze, szkat-, ze szkatułek, z tych prezentów codziennych, co tam były, do odebrania w item shopie w grudniu. No więc co? Czytamy sobie dalej yy, tą zasadzkę. Ogólnie, no tak, zabrakło mi kół, <laughs> ale jak już widać siedzi zasadzka na M dziesięć. Yy, Te M dziewięć, co tam przegapiliście, no to po prostu dobiłem sobie normalnie tam, mm, gdzieś tam codziennie czytając te księgi, bo to jest tam jakiś też odstęp czasu od tych, y, klipów. No ale tutaj już y, kupiłem te kół. Ogólnie był problem w tym momencie, co ja kupowałem kół z, z zasadzką, tam wirującymi sztylkami i tak dalej, bo jeszcze ktoś je skupował ze sklepów, niestety. Więc no zajęło mi trochę więcej czasu zebranie jakiejkolwiek ilości większej tych kół. No bo mówię, przykładowo rano tam znalazłem z cztery pięć sztuk, po południu tam z dziesięć i potem na przykład wieczorem nic już nie było, musiałem czekać do kolejnego dnia, żeby sobie kilka kupić. No i tak to mniej więcej by tutaj właśnie wyglądało. No i co? Zasadzka jest prawie, prawie na G, zostało sześć kół do mm, G. I też jako iż to jest seria zlecimy do sto dwudziestego, a nie klikamy sobie exo, alchemię i tak dalej, robimy misję, no to postanowiłem, że przejdę sobie do wbicia sześćdziesiątego piątego poziomu, czyli cztery poziomy musiałem sobie wbić. Tak na chillku poszedłem w jeden dzień, to wbiłem, no wiadomo co to jest tam cztery poziomy yy, do wbicia. Wziąłem sobie wiadomo healerka do P T, żeby ją expić do siedem pięć. Yy, Też się dużo osób pytało ostatnio mnie, Kacper, na chuj ci ten healerek? No to już wam mówię, no po co mi ten healer. Będzie to jako słup na Jotuna, a że expię sobie ninją, no to przy okazji mówię, jako iż ten healer jest tylko w P T, on mi nie przeszkadza czy coś, no to wiadomo, trochę wolniej exp leci, no ale to tam mniejsza z tym. Wiadomo, no to sobie wbiję nim sześćdziesiąty piąty i jak wbiję dziewięćdziesiąty piąty i jak wbiję te dwie postacie na dziewięć pięć, to już będę mógł sobie praktycznie solo Jotuna latać, o ile go ubiję, ale myślę, że tak. Myślę, że jakoś tam pójdzie bez problemu. Tutaj przechodzimy do wbijania sześćdziesiątego trzeciego poziomu. Exp leciał całkiem spoko, wziąłem tam sobie chyba z dziesięć pedeków, pięć tu, pięć tu. To mi jeszcze chyba po dwa zostały, tam trzy godzinki jakoś to wbijałem. Yy, expiłem na autołowach w razie czego, żeby nie było, że trzy godziny tam tak długo mi zajęły. Te klipy, co tutaj macie, to są e, czyste klipy z no, wbijania, dobijania już poziomów. Tutaj siedemdziesiąty drugi poziom na, na naszej szamance. Expiłem tylko na Bengalu i na P D ku, bez żadnego odpału, więc naprawdę jak na V dwa, na ten level, no to ten exp leciał całkiem spoko, jeszcze na autołowach. Więc mówię, spoczko całkiem. Zobaczcie to sobie, jak mniej więcej ten exp leci tam w rogu macie. Spoczko leci, wydaje mi się. No więc co? siedemdziesiąty drugi, zostały trzy poziomy praktycznie na tym. My przechodzimy sobie do sześćdziesiątego czwartego poziomu już na naszej ninja. Tą księgę lidera tam ubierałem sobie tylko, gdy dobijałem poziom już, bo nie opłacało mi się, wydaje, wcześniej tej księgi lidera używać. Było to trochę bez sensu. Na autołowach zbijając po jednej grupce, to i tak nam za dużo nie dawało. Ubierałem ją tylko jak dobijałem właśnie level czy coś, bo te księgi lidera później nam się przydadzą w późniejszych etapach gry. Jak będziemy sobie właśnie z tym healerkiem expić już do dziewięć pięć w grocie. No ale do groty jeszcze chwilka została, no bo mówię, muszę skompletować full E Q na grotę. Nie chcę tam brać zwoja, bo w sumie no nie wiem, czy brać, czy nie brać z tego woja ekwipunku na grotę, bo i tak on w sumie leży w depo. A tak to bym musiał kupić tylko hełm, branzę, jakąś nową z dwadzieścia diabły, tam dziesięć, dziesięć piętnaście błyski, no i hakramy. Jakieś takie konkretniejsze, z czterdzieści średnie myślę plus. No ale co, no to są takie... No i jeszcze koło alchemii powoli zacząć się uzupełniać, więc jest co robić, naprawdę. No ale tak, bez już tam zbędnego mojego gadania, dobijanie sześćdziesiątego piątego poziomu, więc sobie zobaczcie tutaj.
sześćdziesiąty piąty level up, więc gdy skończymy te matowe lody, no to nam zostanie już tylko pięć ostatnich poziomów do wbicia. Więc spoczko, nie będzie to dziewięć leveli mordowni, tylko już pięć. No więc tak, jeżeli materiał wam się spodoba, no to nie zapomnijcie go ocenić łapeczką w górę, bądź też kto nie subskrybuje, no to może zostawić subskrypcję. Dzięki wielkie za pięćset subów też, ale to wam dokładnie podziękuję w kolejnym materiale z Woja i konkursik sobie zrobimy. Yy, tymczasem co, ja się z wami żegnam, więc mówię dzięki jeszcze raz za mega aktywność, za wszystkie łapki w górę. No i co, do zobaczenia w kolejnych materiałach z gry Metin dwa na naszej ninja.